No i się stanęło. Stworzyłem świat, który od zawsze chciałem stworzyć, czyli świat Create. Świat Create, na którym będę chciał dużo zrobić. O co chodzi z modem Create? Robisz po prostu po prostu dużo nowych bloków, to chodzi, robisz mechanizmy, które są nienaturalne do tej gry. To, tak, to, to jest naprawdę. Moim zadaniem na dzisiaj będzie znaleźć wioseczkę, pierwszą wioseczkę. Bądź jeżeli nie znajdę, to znalezienie miejsca na bazę. I ja nie będę tryhardował jak ci inni youtuberzy w, grając w gry. Że nie od razu będę miał żelazny set, tylko chcę do tego dojść powoli. Wiem rzeczy, które są mi potrzebne na początek rozgrywki, jak zrobić na przykład pierwsze żelazo z tej moda z Create. Żelazo moda Create, że nie tak, że idziesz kopać żelazo, tylko mam na to jeden fajny sposób, ale to się dowiecie na przykład w, w innej części odcinka, bo na razie wam tego nie będę zdradzał, bo się po prostu chcę, żebyście zobaczyli to w następnym odcinku i będę też wam to pokazywał, jak się to zbudować. Znaczy to będzie takie na początku prowizoryczne, później będę dochodził i też jakby ktoś mi to zarzucał. Gram na Keep Inventory, przez co dajcie mi chwilę przerwy. Dobra, wróciłam. I kopię teraz szybko, szybkie kopanie kamienia. Ja jestem głupi. Jeszcze chwilowe cięcie. Dobra, wróciłem, teraz robię tak i tak. Mam wykopane pięćdziesiąt siedem kamienia. To jest fajny mod, który też mam grany. Nazywa się F T B Ultimate. Polecam każdemu. Serio każdemu, jakby ktoś chciał sobie lekko ułatwić grę, bo to serio tylko lekko ułatwia grę, szybciej możesz wydobywać, a tyle daje co, no trochę daje akurat, to jest prawda, że trochę daje, ale nie za dużo daje. Ja do moich pierwszych maszyn, które będę chciał zrobić, będę chciał zrobić na pewno, mm, a to, to już się okaże później, co będę chciał zrobić. Znaczy, mogę wam teraz na no nie jej pokazać, o co mi chodzi. Chodzi mi o parę, jest trzydzieści różnych zakładek teraz, przez to, że się zmniejszyło. Chodzi mi o pierwsze to do zrobienia, czyli robimy pierwszy, pier-, pierwsze kilka rzeczy. Przepraszam. No.
Pierwszymi rzeczami będą y, water wheel. Do tego potrzebujesz shafta, a shaft się robi andesite alloy, a andesite alloy się tworzy z andezytu i iron nuggetów, to jest już trochę irona. Exhaust fan, który się robi z shafta, który się robi z andesite alloyów, andesite casing, który się robi z andesite alloya, za dużo andesite alloyów i propeller, który się robi, nie zgadniecie z czego, z iron sheetów. A żeby zrobić iron sheety, potrzebujesz do tego depot. Żeby zrobić depot, potrzebujesz andesite casing, który się robi andesite alloyu i andesite alloy. Żeby, i do tego jeszcze potrzebujesz prasę, czyli mechanical press, potrzebujesz block, block of iron, andesite casing, a shaft, dlatego chcę znaleźć tego. Do tego, żeby to wszystko zasilić, ręcznie możesz to zasilić. Żeby to ręcznie zasilić, potrzebujesz hand crank. Żeby zrobić hand crank, potrzebujesz andesite alloy, więc jest bardzo złożone. Bardzo dużo trzeba będzie tu rzeczy zrobić. Na pewno trzeba będzie dużo żelaza powykopywać, bądź znaleźć wioski i pozabijać trochę golemów z wioski. Bądź znaleźć... Yy, co dużo daje, co daje dużo irona? No wioski, a w nich kowale. Pierwsze jedzenie. Czy... Serio? Może jakiś iron? Już tu wpadłem, tak mnie kusi. Tamten tyk wpłynę. O ile w ogóle wypłynę. Wpłynę. No i lecimy. Tą grą. Proszę, daj wypłynąć. Albo dajcie daj żelazo trochę. No ja w tym odcinku nie będę się skupiał aż tak na wydobywaniu tego żelaza i tak dalej. No w pierwszym odcinku będę chciał troszkę poeksplorować tą mapkę. Chociaż nic tu nie dodawałem innego oprócz Create i Old F T P Ultimate. To jednak chciałbym pozwiedzać troszkę mapkę. Dobra, wychodzę stąd. I lecę dalej szukać wioski. Więc pewnie poleci tutaj timelapse albo cięcie. A ja sobie będę biegał i sobie do was gadał, mimo że wy pewnie i tak tego nie usłyszycie. Albo po prostu zrobić taki dłuższy odcinek z szukania po prostu wioski, szukania miejsca na osiedlenie. Bo na początku nie chciałbym aż tak lecieć z przygodą. Może w następnym odcinku polecę do kopalni, zdobędę pierwsze żelazo. Gram w ogóle na wersji jeden dwadzieścia kropka jeden.
Uuu, pieski, czemu ten piesek jest czarny? Znaczy co? Znaczy, żeby nie był wykluczony. Znaczy co? Ja gadam. Pa, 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 pod drzewami. Tak jak w tych. Jak właśnie w Minecrafcie się robi, jak proplayerzy. Gdzie jest proplayer? Uwielbiam to, że pewnie każdy, kto teraz by mnie słyszał, by mnie uznał za debila, bo gadam chyba sam do siebie, mimo jakby nawet nie wiedział, że ja teraz nagrywam. Żeby miał zdążyć za, że, że, z tym debilem, bo właśnie gadam sam do siebie. A nie gadam sam do siebie, gadam do was, widzowie, o ile mi ktoś słucha, bo może mnie nikt nie słuchać. Dawać jej noc, a w ogóle muszę przepalić jeszcze mięsko. Co żebym to zrobił teraz? Pyk, mi się przepala, ja idę spać, idę chrum chrumać. Szybka noc, szybkie sweet dreamsy. Zbieram mięsko. Mięsko do drugiej łapki. Zjadam. Och, w końcu się dajedzone. I czekam, aż mi się przypali. Dwa. Jeszcze jedno niech się przypali. Dziękuję. F. Zbieramy. Pingwinem jestem. Biegnę dalej. Trzeba znaleźć oto pewne miejsce, które się nazywa wioska. Trzcina cukrowa. W sumie nie wiem, czy jest do czegoś potrzebna, ale sobie wezmę. Tak, dla zabawy. Dynię też sobie wezmę. Nie wiem, po co mi dynia. I ta seria, mam nadzieję, że do końca... Do, mam nadzieję, że to, to trwa trochę dłużej niż wszystkie moje serie na kanale. Na przykład taka seria z Minecrafta Survival. <laughs> Dwa chyba podejścia, bądź jedno. Przetrwała z pięć odcinków. Najdłużej to chyba przetrwała seria z Arka, którą mi się fajnie nagrywało, ale po prostu... Po prostu, no, straciłem chyba ten save, czy coś się tam stało, nie pamiętam już co. A, nie mogłem go znaleźć tego save'a. Więc lecę z, teraz na modach Minecraftem, czyli Minecraft Create. Czyli bardzo fajny Minecraft według mnie, bo jest po prostu co robić. Dobra. Ja nie będę wam tego przedłużał, znaczy no nie będę sam sobie też tego przedłużał. Tu widzę fajną kopalejkę, to zatrzymam się tu. Stawiam to, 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 spawn point i lecę zdobyć pierwsze żelazo.
Jaka ciemnica, zaraz wracam. Albo nie. Potrzebuję węgla. Boże, nie mogę z tego w opcjach rozjaśnić trochę. Dwa czanki, weź to troszkę zwiększ, tak do dziewięciu. Uh, brightness, bright. Jeszcze tu mamy takie coś jak minimap level. Okej, musi mi się gra teraz przeładować. Zrobił. Mnie to ciekawi, co to jest, bo co to jest? Oh, welcome to create. Two Rider Rocks. A strong breeze has it hardest. O, dużo rzeczy. O kurde. Pod y, debugiem to było tak. Fajnie, że mi się gra zaczyna ciąć, bo fajnie się tego chyba nie będzie oglądać, nie muszę wyjść w ustawienia. Ja chyba wiem, co sobie tak nie. Trzeba to zmniejszyć na off. Będzie być lepiej. Będzie dużo lepiej. To jest godzina czternasta dwadzieścia dziewięć. Robić pierwsze andesite alloye. Dobrze jest. Widziałem, tu jest miedziucha, a muszę znaleźć. Co to jest? Ra a Raw zinc. Raw zinc. Bardzo przydatna. Bardzo przydatny surowiec w tej grze. Raw zinc. Bo lecisz zinc, a zinc jest bardzo fajnym przedmiotem. I lecę. Iron jedenaście mam. Potrzebuję na pewno dziewięć na blok. Aha, się nie, o, lapis dla żuli. Pierwsze to ja muszę zrobić pierwsze rzeczy. I zrobić troszkę, zrobić troszkę węgla. Ultimate. Uważam, tam nie rozumiem, jak ja bez niego mogę kiedyś grać. O, mogłem jeszcze włączyć tego.
Ale to wtedy nie było taka frajda jak teraz. Czekaj, o jak dużo lepiej. Teraz traf na andesyt. To jest, to mamy F T B Ultimate, to co to jest najciekawiej. Nigdy takiego zawału nie przeżyłem jak teraz. Cztery bloki, to będzie cztery irony. Co to jest? Sharpless. Czy jakoś tak to się czyta? Boże, zawał, ja tu mi serce tak wali. Że muszę aż to wykopać całe. I w dłoń. Wykopałem. Powinno mi starczyć tak kilka chwil. Potrzebuję na pewno więcej żelaza. Serce mi dalej wali po tym creeperze zasranym. Trzy bloki tylko. osiemnaście to powinno starczyć na początek rozgrywki mojej. Moi drodzy, tylko jak ja się stąd wydostanę? Ja będę musiał, nie wiem, nie wiem. Dobra, wracam się. Muszę się wrócić. Po jak coś słodko się... Ja tak nie patrzę. Miałem zrobić coś. Ale to nie zrobiłem, bo odleciał. Ja tu mam węgla. Trzy bloki. Zrobię troszkę węgla. Tu mamy dwa bloki. Tu byłem, tu byłem, tu mi creeper wybuchł. Raz już umarłem w tej serii. Nie chcę umierać więcej raz. Tak, tylko że ja tu wcześniej, że mnie stawiał pochodni. Pamiętam ten lapis dla żuli. Jeszcze kilka minut temu szłem i mówię lapis dla żuli. Że jest. Boże, jak tu gówno widać. Kupę widać. sześćdziesiąt trzy, to, to dużo, to dużo, bardzo dużo wręcz. Teraz się będę po prostu wykopywał, bo już serio nie mam pomysłu na siebie.
Dobra, gdzie ja jestem? To gdzieś. Boże, jeszcze tego mi to brakowało. A żebym go zablokował. Hapu, hapu, ciepło. Wywalę mi. Chicken jockey, kurzy jeździec. Jestem upośledzony. Kurzy jeździec. Mogłem już zabić. Ale jestem tu i gdzie jestem? Dokładnie, dokładnie moje namiary. Jestem dokładnie. A się zaczął ciąć mordo. Wrzucam tak to, to i żryby. I żryby. Czat włączyłem niechcący. No i dobra, mamy pierwszy iron. Teraz lecimy z Attic Iron Ingot. Pyk, pyk, pyk. Cztery andezyt alloye. Żeby zrobić pierwszą rzeczą, którą jest, będę potrzebował troszkę drewna więcej, bo muszę zrobić shafta, który się osiem tworzy naraz. Potrzebuję troszkę drewna. Ultimate. I wykopujemy. Znaczy ja wykupuję, wy nie wykupujecie. Mamiki. O, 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 o. Robię tak. Siu, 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 siu. Siu. I siu. Mam water wheela. Nie wiem, czy nie zrobić od razu tego większego water wheela, bo ten większy water wheel byłby trochę lepszy. Trochę więcej by mocy produkował, a mocy na początku się jeszcze tyle nie potrzebuję, ale będzie dobrze. Mamy większy water wheel. Teraz potrzebuję depota. A depot się bardzo prosto tworzy. Trzeba zrobić tak, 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 tak. Tak się oczywiście robi ta e, andesite casing, jakby ktoś nie wiedział. Teraz tak, tak, tak. Depot. Pierwsza rzecz zrobiona. Depot postawię tu. Do tego będę potrzebował mechanical pressa. Jeszcze ciebie tu brakowało, mój ty drogi. Eee?
Gdzie ty, mordo, idziesz? Przecież ty tam nie przeżyjesz. Zaplujesz tam, nie? Pa, plujnęła na siebie. Gówniarzu mały. Panie trafiła jeszcze. No i, i tam sobie zostawajcie. Mój odwieczny wróg. Zawsze w Minecrafcie jest to mój odwieczny wróg. Wywieczny wróg. Robię to, do tego potrzebuję andesite casing i shaft. Potrzebuję zrobić andesite alloya. Bo jest nienawidzone. Nie wiem, ile to będzie. Pewnie liczba parzysta, czyli nie, nie parzysta, pięć. Noc. Zrobię pierwszą rzecz, czyli press. W następnym odcinku zajmę się po prostu innymi rzeczami potrzebnymi. Press i do tego podłączenie water wheelowe. Nie wiem, czy wystarczy aż tyle tego. Jak to się nazywa? Żelaza. Bo jeżeli nie, to po prostu będzie to, to tak się robiło. Tak, mamy mechanical press. Do tego potrzebuję wiadro wody. Pierwsze, co powinno zrobić, czyli wiadro wody. Potrzebuję postawić mechanical pressa. I za nim praktycznie dosłownie zrobić... Boże. Tak, tak. Czyli tak. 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 Już zrobiłem tego, tego. Chyba że to zrobić, zrobię to na później, zostawię sobie. Do tego mogę w sobie użyć. Pokażę wam, jak działa hand crank. Ale mi nie będzie zepsuł ten hand crank, bo ten hand crank jest u mnie ostatnio pozepsuwany. Mamy hand cranka. Bardzo słaby. No i się zepsuł, ale po prostu mm, potrzebuję do tego i tak czterech tych, więc te cztery. Mogę zrobić pierwszy sheet iron. P, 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 pam. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Więc mi się to nie podoba i ja po prostu tego handcranka stąd usunę. To najlepiej bym jeszcze obrócił. Tak by było najlepiej chyba.
Bo to, to ładnie zrobić. Ładnie. U mnie i ładnie robienia. Cja. Tego handcranka to trzeba wywalić, bo ten handcrank się psuje. No i niech tam se leży. I teraz, żeby zrobić automatyczne, czyli potrzebujesz water. Water, water, water. I'm under the water. Na szczęście mam tu blisko water, water, water. I'm under the water. Mam pierwszą wodę. Tego chcę to w miarę blisko zrobić, żeby nie musieć kastować wszystkich drzew. Nie to, żebym kliknął. To, to. Pyk, ultimate, bam. Trochę to zrobił, ale... Gdzie jest ten kmieć? Po łbie mnie strzelił. Zaraz jakiego strzelę, to będzie strzelony. No najlepiej to zawsze robię na trzy głębokościowo. Tu, żeby mi jeszcze to ładnie pasowało. Tu. To. Nie trafiłeś. O. Tak się... Nie, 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 nie wytrzymię z wami. Wywalasz. No i plujniesz, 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 plujniesz? Twój kolega pluł. Ty też. Będziesz bity. Jeżeli na mnie plujnie, to, to, to idzie na zabójstwo. Plujniesz? Widzę, że chcesz. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ucieka, ucieka z tobą mój przyjaciel. Zerwał się? No, no, no. O, co tu było? Łopa. Giniesz. No jeszcze zostałeś ty. To będzie najciężej, bo nie mam siekierki, muszę sobie stworzyć. Zrobię siekierkę i zaraz się z tobą zajmę. Siekierencja. Siekierencja. Let's go. Chodź tu, mój ty mały gnomie, mój mały gnomie. I też tu tak robię. Do tego wlewam tą wodę.
Czemu nie działasz? Tam? Przecież woda jest. To jest za nisko po prostu skopane. Co, a jak? No inaczej by się kręcił. Woda się kręci. Przepraszam, to mój. Tu, jednak tak mogło być. Dobra. Robione do tego, żeby teraz zrobić ten, będę potrzebował. Tak, jak gearbox, vertical gearbox. Nie zrobię tego, nie, nie ma szans. Patrzcie, co to jest? Jakie są na to szanse? Tylko to w ogóle weź już zabierz, cztery iron sheety. Do tego potrzebuję zrobić tak. Tak. Nie, nie tak. Tak. Tak, tak, tak. Googile. Do tego potrzebuję użyć Andesite Alloyu. A nie no, wyjdzie. Dwóch Andesite Alloyów. No to już nie wyjdzie. Zaraz nie pozbieram. Serio się zaraz nie pozbieram. Ile rzeczy. To będzie taki mały zaczątek tego, co chciałbym zrobić. To mamy gearbox. Do tego potrzebuję vertical gearbox. Vertical gearbox robisz tak, że odwracasz. To leci się, kręci. Teraz to, to potrzebuję postawić shafta. Teraz do tego potrzebuję gearboxa. No. I to się bardzo powoli kręci. Dlatego, że istnieje takie coś, jeszcze wam to trochę wytłumaczę, jak yy, speedometr, stresometr, nie? To było coś ze speedem. Mm, speed... O. Rotation Speed Controller. Do tego potrzebujesz brass casing, żeby zrobić brass casing, żeby zrobić, to potrzebujesz brass. Żeby zrobić brass ingot. Potrzebujesz copper ingot i zinc ingot. Ingot. Akurat to jest dobrze, że potrzebujesz copper ingot i zinc ingot. No i potrzebujesz processor mechanizm, co robisz tak i może ci dropnąć. Masz osiemdziesiąt procent szans na processor mechanizm, ale masz dwadzieścia procent na random lava. A tak w ogóle to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.